O szkole, która się kulom nie kłaniała. No i znowu jesień. Za oknami deszcz, wiatr hula po polach i zawodzi żałośnie, niczym przestraszone zwierzę. To nie poprawia mi humoru. Od tygodnia jestem chory i nie opuszczam łóżka. Próbuję zasnąć, ale strasznie boli mnie głowa. Gdy do pokoju wchodzi babcia, zauważa, że nasłuchuję od odgłosów z zewnątrz. Postanawia, że zaparzy mi herbaty. Po chwili przysiada obok mnie na skraju łóżka ze szklanką w dłoni. Czemu jeszcze nie śpisz? Nie mogę, strasznie boli mnie głowa. No trudno, skoro tak, to opowiem ci historię, tak jak moja mama, a twoja prababcia mi ją opowiadała. Była wtedy małą dziewczynką z wielkimi marzeniami i planami na przyszłość. Ale jak to w bajce, przyszedł zły król, który chciał, aby cały świat należał do niego. I marzenia prysły. Słucham uważnie. Jest wczesny wrześniowy ranek. Budzą mnie uderzenia do drzwi. Niemiecki żołnierz wyprowadza wszystkich przed dom, potem nakazuje przejść na wiejski plac. Będą nas wysiedlać. Nie zdążyliśmy zabrać nawet osobistych rzeczy. Jak ja będę tęskniła za moim rodzinnym Dębskiem. Ostatnim obrazem, jaki zapamiętałam, był budynek szkoły zajmowany przez niemieckich oficerów. Wynosili wielkie skrzynie wypełnione zapewne księgami i dokumentami. Widziałam, jak ciężkimi buciorami depczą polskie godła i krzyże z nienawiścią zerwane ze ścian. Przez chwilę zastanawiałam się, do czego posłuży im to miejsce, które do niedawna dla nas było miejscem nauki. Przerażona siedziałam na pace samochodu. Aby przestać się bać, zaczęłam myśleć o mojej szkole. Co o niej wiem? Mama mówiła, że budynek zaczęto wznosić w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku i kontynuowano przez kolejne dwa lata. Zaangażowali się wszyscy mieszkańcy wsi, ściągając na plac budowy co kto miał. Piasek, glinę, parę cegieł. Pomógł też ówczesny właściciel dóbr Sławogóra Stara, dziedzic Czarnecki, człowiek światły i wielkoduszny, który pragnął, aby chłopskie dzieci potrafiły czytać i pisać. Tak powstała szkoła murowana, piętrowa, jak na owe czasy nowoczesna i dobrze wyposażona. Pokryty blachą dach dumnie mienił się w promieniach słońca. Część budynku zajmowały mieszkania dla nauczycieli i woźnego. W tym czasie byli to pan Włodzimierz Leganza, państwo Bieranowcy i pan Gałązka. Aż nadszedł rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty.
W ostatnim dniu sierpnia pospiesznie ściągnęłam, żeby uchronić przed deszczem, odświętną białą bluzkę, tak starannie wykrochmaloną przez mamę. Nie mogłam doczekać się pierwszego września, żeby wraz z innymi dziećmi rozpocząć nowy rok szkolny. W siedmiu klasach miało być nas osiemdziesięcioro. Pomieszczenia oświetla- oświetlały lampy naftowe, co nie było praktyczne, ale dotąd pamiętam cienie pełzające po ścianach i nadające im magicznego wyglądu. Piece kaflowe pełniły funkcję grzewczą, każde pomieszczenie taki posiadało. Izby lekcyjne były dość ponure, pozbawione ozdób, ale miało się to zmienić. Wszyscy przecież potrafiliśmy rysować piękne, kolorowe obrazki. Dużo trudności, ale i niemałą frajdę miało sprawiać pisanie atramentem. Gdybym wiedziała, że wszystko potoczy się inaczej. Nie troskliwy głos mamy, a odgłosy spadających bomb, wybuchy i wystrzały obudziły mnie o poranku. Szybko rozwijały się resztki snu, gdy usłyszałam przeraźliwe odgłosy dobiegające z podwórka. Wojna! Wojna wybuchła! Boso wybiegłam na zewnątrz, nie zważając na sosnowe igły wbijające się w stopy, pobiegłam do rodziców, gorączkowo zapędzających wystraszone bydło do obory. Cała wieś pakowała się w popłochu. Wszyscy zabierali to, co najpotrzebniejsze oraz rodzinne pamiątki, by ruszać w kierunku Warszawy. Wydawało się, że w stolicy będziemy bezpieczni. Uspokoiła nas jednak myśl, że polskie oddziały trzymają się mocno. Wierzyliśmy, że wojskom nieprzyjaciela nie uda się ich pokonać. Pozostaliśmy we własnych domach. Mijały kolejne dni. Dorośli zbierali się w szkole, by podzielić się informacjami. W dniu trzeciego września tata przyniósł wiadomość, że żołnierze siedemdziesiątego dziewiątego Pułku Piechoty przeciwstawiali nieprzyjacielowi opór, wolę walki i dzielność, czynniki, które, miał, które mimo przewagi sił przeciwnika decydowały o wynikach. Mimo coraz większych strat nieprzyjaciel jednak wzmagał natarcie i parł naprzód, przedostając się na tyły pozycji mławskiej po osi Szumsk, Kitki, Budy Garlińskie, Dębsk, Mława, bezpośrednio poza pobliskimi błotami Niemyje. Na szczęście zabudowania mieszkań... mieszkańców Dębska i górujący nad nimi budynek szkoły pozostały nietknięte. Sytuacja od wschodu stawała się coraz bardziej niepokojąca. Odgłosy walki narastały i szybko przybliżały się ku nam. To burzy poczucie bezpieczeństwa i spokój. piątego września obserwujemy odwrót polskiego wojska. Nadchodzą okupanci. Wkrótce rozpanoszyli się po całej okolicy. Moje marzenia o szkole przepadły. W jej budynku, opustoszałym teraz i pozbawionym dziecięcego gwaru, powstał sklep dla niemieckiej społeczności. Prowadzili go państwo ulatowcy, zatrudniający dla, do pomocy kilkoro Polaków, w tym panią Monikę Skudynowską.
Samochód przestał trząść. Dojechaliśmy na miejsce. Teraz będziemy mieszkać we wsi Bogatki w domu gospodarzy Pawełków. Do mojego ukochanego Dębska wróciłam po wojnie. Zastałam tu ludność wysiedloną z okolic Dzierzgowa. Ucieszyłam się, gdy zobaczyłam budynek szkoły. Ocalał. Nadal stał dumnie na niewielkim wzniesieniu. To już koniec tej historii. Twojej prababci, wchodzącej do dębskiej szkoły w dniu kończącym moją edukację, zakręciła się łza wokół i spłynęła po policzku. Nie wstydziła się tego. Była przecież taka szczęśliwa, że jej córka mogła się tutaj uczyć. Babciu, to piękna historia. Nie przypuszczałem, że moja zwyczajna szkoła razem z ludźmi dzieliła chwilę smutku i radości, gdyby jeszcze mogła mówić.